Nazywam się Magda Chomiuk, zostałam właśnie Miss Dożynek Powiatu Łęczyńskiego 2014. Pozdrawiam wszystkich widzów Tuby Łęcznej.
I want you to love me like I'm a hot guy. Yeah. Be thinking of me, doing what you like. So boy, forget about the world, 'cause it's gonna be me and you.
Mam jeszcze 19 lat, studiuję na Uniwersytecie Jagiellońskim. Moją pasją jest muzyka, śpiewam i gram. Śpiewam w chórze Uniwersytetu Jagiellońskiego. Skończyłam też szkołę muzyczną na klawiszach. Zajmuję się też fotomodelingiem od czasu do czasu. Lubię też sport.
I wanna make it bad, boy, then I'ma make you swallow your pride. Oh, want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only one that you'll ever love, like I'm the only one who knows your heart, only girl in the world, like I'm the only one that's in command, 'cause I'm the only one who understands how to make you feel like a man. Yeah. Want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only one that
Odrobinę się spodziewałam, że wygram, ponieważ jestem pewna siebie i jeżeli już mam coś zrobić, to zazwyczaj dążę do celu. Dlaczego się zdecydowałam? Zobaczyłam ogłoszenie w internecie i tak sobie pomyślałam, że może spróbuję, może się uda. A że się udało, <laughs> jestem szczęśliwa.
Like I'm the only one who knows your heart, only one. Want you to take it like a thief in the night.
Magda Palmi z Ludwina, lat 16.
Witam, jestem uczennicą trzeciego liceum ogólnokształcącego w Lublinie. Moje hobby to sport i podróżowanie, jednak za największą swoją pasję uważam aktorstwo, ponieważ chciałabym z nim związać swoją przyszłość. Dziękuję.
Anna Zwolińska, Zawierczyce, lat 17.
Jestem uczennicą Technikum Ekonomiczno-Handlowego w Lublinie. Interesuję się ekonomią i finansami.
Małgorzata Kozieł, lat 17, Brzezin.
Witam Wszystkich. Jestem uczennicą trzeciej klasy Technikum Ekonomicznego w Łęcznej. Interesuję się sportem, gram w siatkówkę, lubię gotować, piec ciasta, a w wolnej chwili słucham muzyki. Dziękuję.
Aleksandra Pękała z Łęcznej, lat 17.
Jestem uczennicą trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Łęcznej o profilu matematyczno-fizyczno-informatycznym. Interesuję się sportem, w szczególności jeździectwem.
Urszula Zwolińska z Zawierczyc, lat 18.
Kocham zwierzęta, moją pasją są motocykle i rysunek. Swoją przyszłość wiążę z budownictwem i architekturą.
Krystian Litwak z Łęcznej, lat 17.
Witam, uczęszczam do Technikum Lider w Lublinie. Moje hobby to muzyka i sport.
My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w nagrała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański krew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w nagrała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Wódeczka lepsza niż whisky i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. Tu na swojskiej śmietanie chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w nagrała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański krew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama by nagrała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz.
Aleksandra Pękała. Druga wicemiss Dożynek Powiatu Łęczyńskiego otrzymuje Magda Palni.
Pierwsza wicemiss Dożynek Powiatu Łęczyńskiego otrzymuje Małgorzata Koziec.
Baby, I tell you all my secrets, but I'm keeping you can come inside. Yeah. And when you enter, you ain't leaving, be my prisoner for the night. Oh, want you to make me feel like I'm the only girl in the world, like I'm the only one that you'll ever love, like I'm the only one who knows your heart, only girl in the world, like I'm the only one that's in command, 'cause I'm the only one.